Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za siedemdziesiąt złotych, za dziesięć Classic Black siedem oraz cały naród drapie zdrapki, za dwadzieścia Mega Paradiso i za trzydzieści Giga siedem. I najpierw zaczniemy sobie od Classic Black siedem z numerkiem szóstym i szukamy siódemek. Mamy świat, parasol, lupę, pierścionek, auto, portfel, drzewo, pióro, korona, gitara, zegar, radio, samolot, bank, gruszka, kość, kawa, klucz i tęcza. I zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. Teraz weźmiemy sobie Mega Paradiso z numerkiem jedenastym i szukamy. Cytryna i limonka. Cytryna, limonka, cytryna. I to wszystko. Kolejne. Tacos i lornetka. Tutaj mamy tacos. Tutaj jest lornetka.
Kolejne nachos i parasol. Nachos i parasol. Parasol mamy tutaj. Nachosy są tutaj. Tu mamy jeszcze parasol. Tutaj też parasol i tutaj. I chyba to wszystko. Tu jest jeszcze parasol. Kolejne. Żółw i klapki. Klapki tutaj, tutaj. Żółw i klapki. Tutaj mamy żółwia. Tutaj są klapki. I tutaj są klapki. I tutaj są jeszcze klapki. Kolejne. Łódź i koło. Łódź i koło. Łódź oraz koło. Tutaj mamy łódź. Tutaj jest koło. Kolejne. Słońce i piniata. Słońce i piniata. Piniatę mamy tutaj. Piniatę mamy tutaj. Tutaj jest słońce. Piniata i słońce. Tu jest jeszcze piniata. I, i to wszystko. Kolejne dwa. To liść i ośmiornica. Liść i ośmiornica. Tutaj mamy liść.
Tutaj jest ośmiornica. I tu jest jeszcze liść. I chyba to wszystko. Kolejne. Iguana i krewetka. Iguana i krewetka. Krewetka tutaj. Iguanę mamy tutaj. Tu jest jeszcze liść. Tu jest iguana. Tu jest iguana. Tu jest krewetka. Teraz będziemy szukać maski i kraba. Maska i krab. Maska i krab. Tu jest krab. Tutaj mamy kraba. I tutaj mamy maskę. Chyba wszystko. Ostatnie dwa to pióro i pelikan. Pióro i pelikan. Pelikan jest tutaj. Pelikan i pióro. Pióro tutaj. Tu jest jeszcze pelikan. Tu mamy pióra. Tu jest pióro. Tu jest pelikan. I na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrole. Teraz weźmiemy sobie cały naród drapie zdrapki z numerkiem dwunastym. Tutaj szukamy traktora. Traktor nam nic nie wnoży. I wygrywających liczb.
Wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden i trzydzieści sześć. I nasze liczby to dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, trzynaście, czterdzieści, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, osiemnaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć i ostatnia to czterdzieści trzy. I zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. I ostatnia Giga siedem z numerkiem dziesiątym. Szukamy siódemki razy dwa i razy pięć. Mamy pióro, pik, kość, świnka, ryba, wiśnia, gitara, korona, truskawka, skuter, auto, portfel, zegar, radio, księżyc, lupa, dzwonek, gruszka, samolot, świat, ptak, korale, arbuz, tęcza, pies, bank, czapka, cytryna, gwiazda i pierścionek. A w bonusie musimy mieć kwotę, a mamy statek, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Mamy różne kontrolne, czyli na dzisiaj wydamy siedemdziesiąt złotych i siedemdziesiąt złotych jestem na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zachęcam do subskrypcji kanału. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć.